Witam wszystkich w dzisiejszym filmiku. Tym razem, jako że zabrałem rower na małą wycieczkę z samochodem na bagażniku, postanowiłem pokazać Wam nowe etui, które jako gadżet, jako takie akcesorium przydatne, myślę, nabyłem właśnie, żeby chronić nasze rowery elektryczne. Wiadomo, rowery elektryczne mają różnego rodzaju wrażliwe, wrażliwą elektronikę, baterię. Jak jedziemy gdzieś na jakieś długie dystanse, typu kilkaset kilometrów, pogoda może się kilka razy w ciągu tego samego dnia zmienić, a dzięki temu etui, które zaraz Wam pokażę, na pewno ochronicie swoje e-bajki. Można je również zastosować przy zwykłych rowerach, jak macie taką ochotę. Także zaraz wrócimy i pokażę Wam całe etui, jak to wygląda. Na razie jest w takim, w takim, jak w takiej, w takiej, takiej torbie, w takiej torbie, to jest takie etui, dzięki czemu ono nie będzie się nam gdzieś walało po całym samochodzie, tylko do bagażnika możemy to wrzucić estetycznie, czy nawet w garażu, czy gdzieś w domu, w szafie, jak nie używacie, można to wrzucić i można, można sobie to po prostu transportować na co dzień. Także odkładam to. Do tego tutaj też są, do tego też są paski takie mocujące, którymi, że tak powiem, owlekamy, owlekamy etui, żeby po prostu też nam gdzieś etui nie, nie odleciało podczas szybszej jazdy. Także zaraz pokażę, jak to wygląda w praktyce, to etui na rowerze. Jestem właśnie po zamontowaniu i tutaj małej, krótkiej trasie z etui na rower nałożonym. Akurat dobrze się złożyło, bo w trakcie zakładania spotkał mnie deszcz, czyli taka, taka rzecz, która jest jakby naturalna dla, dla tego etui rowerowego. Dla przypomnienia jest to etui firmy Nava Group. Tutaj znajdziecie logo po lewej, po prawej stronie. Po środku taka funkcjonalność jest, gdzie można jakiś sobie ewentualnie odblask włożyć. Fajnie tutaj na rzep zakładany. Tutaj. No i jak widzicie, jest to taki fajny, gruby, gruba gram, gramatura tego materiału. Nie przepuszcza, nie przepuszcza tej wody, po prostu nie, nie, nie przesiąka ona do środka. Także widzę, że ładnie tutaj to zabezpiecza. Te krople wody fajnie można, że tak powiem, zrzucić z tego pokrowca. Sam pokrowiec jest bardzo stabilny. Jest płachta po prostu nałożona i tutaj raz, dwa i po drugiej stronie tak samo są paski na takie sprzączki, dzięki którym po prostu podczas jazdy macie pewność, że to etui wam, jak będzie jakiś wichura, wiatr, że po prostu wam nie zwieje z całego roweru, bo to na pewno byłoby nieciekawe. Tak to wygląda z tej strony. Zobaczcie, jak się kropelkuje ładnie. Woda, woda spada, jakby była ceramika na lakierze samochodowym, także Bardzo, bardzo dobry materiał. Tutaj mamy jeszcze takie jedno główne, główne zapięcie, pasek, który nam stabilizuje tutaj góra-dół. Jak widzicie, całe, cały pokrowiec się trzyma, on nie lata, nie wypada. I tutaj jeszcze od dołu też są takie, są takie zapięcia zarówno je, z jednej i, i z drugiej strony. Jeśli chodzi o cenę tego pokrowca, no to jest około czterysta złotych. Ja mam tutaj jeden rower, ale producent deklaruje, że spokojnie możemy dwa rowery na tym jednym etui sobie założyć. Także jak macie dwa rowery, to jak spokojnie jest to na tyle elastyczne rozwiązanie, że da radę spokojnie. To, co mi się tutaj nie do końca podoba, to to, że jak widzicie, ta płachta, to samo etui jest niestety w takim jasnym kolorze. Jasny kolor ma to do siebie, że z jednej strony ładnie faktycznie wygląda, ale nie wiem, jak to będzie wyglądało w dłuższym użytkowaniu. A może się trochę przybrudzić, ale z drugiej strony jak będziecie po jakiejś jeździe, będzie mokro, zawsze można wziąć szmatkę i tutaj to przetrzeć. Ale nie ukrywam, że no może lepiej bym wolał, jakby to etui było w kolorze może nie czarnym, ale chociażby takim ciemnym szarym. Jest to też o tyle istotne, że jak tutaj macie łańcuch rowera, a macie mocno go nasmarowany, to jest wysoce prawdopodobne, że sobie po prostu tym łańcuchem troszeczkę ubrudzicie to etui. Także no na pewno już nie będzie tak pięknie wyglądało. Ale ogólnie mogę powiedzieć, że etui w warunkach bojowych w praktyce przy deszczu jak najbardziej się sprawdziło, ochroniło rower. Rower mam po prostu suchy. Ani od góry ta woda nie przesiąka, ani też od dołu, bo całe etui okala, okala, okala po prostu ten rower. Także no po prostu co tutaj dużo mówić, etui spełniło swoją, swoją funkcję. Także to, to, to myślę, że tyle, żeby też jakoś długo nie przeciągać. Jak macie jakieś pytania, no to, to piszcie, będę, będę odpowiadał. Dzięki za oglądanie, hej.